Widzowie, dzisiaj będziemy przechodzić Obby. Nie wiem, ile ono ma dokładnie leveli, bo jeszcze nigdy go nie przechodziłam. Jezu, się pojawiło. No, odebrałam to. No, nieważne. Idziemy, checkpoint. Takie łatwe to trochę było, ale to chyba jest bez wysiłku. Bo to są ciężkie poziomy. Jeśli nie skończę wszystkich, to nagram drugą część. Dajcie znać w komu, czy szukaliście jajek na Brookhaven, bo jajka na Brookhaven, bo pojawił się nowy update, jakby ktoś nie wiedział, ale każdy chyba wie. Ale nie, że ktoś jest głupi, jak nie wie. Dobra, w ogóle ja tyle coś gadam, a ja już jestem na siódmym poziomie. Przycisk. Przycisk. Co mi się pojawiło? No kurczę. Co chcesz? Cio. Mówiłam do mamy. No, ja teraz nagrywam odcinek. Idziemy. Dobra, hop, hop. Uwaga, lód jest śliski. Nie, wiesz, nie wiedziałam, że lód jest śliski. W ogóle. Jesteśmy na 11. poziomie. To jak ja będę z taką prędkością przechodzić? Nieważne. To też nieważne. Lód. No Jezus Chrystus. Boże dar. Tam coś jest? Nie, tam. A, przycisk. Mówię, tam coś jest? Nie, nie ma. A tam trzeba przejść. Dobra, jesteśmy. Teraz jest lód. No, ale jakoś się nie ślizgałam jakoś bardzo. Więc taki średni ten lód, ja bym powiedziała. Jesteśmy na 18. poziomie. To już dużo. Jak na to, w jakim prędkościach ja obby przechodzę. Bo szybkie to one nie są. Czekajcie, ja sobie dźwięki wyciszę. Sorry, jakbyście słyszeli coś wcześniej. Bo zapomniałam za dźwięku wyciszyć. Oj. To się rusza? Rusza się. Trzeba rozbujać. Bym, bym, bym. Bym, bym. Co ja tu robię z tym? Oj. No właśnie.
Tamta jakoś się... Tamto się jakoś nie ruszało bardzo. Tylko tamto jak rozruszałam, to wtedy się ruszało. A tak to prawie się w ogóle nie ruszały. To jedna tam najbardziej się rusza. Jeśli ktoś liczy, to możecie napisać wasz komentarz, będą włączone, ile śmierci miałam. Ile śmierci miałam, bo może ich trochę być. No, ja uprzedzam, to najwkurzająca gra na świecie. Tower of Hell! Oczywiście. To będę wam mówić jeszcze, jakie gry mi się kojarzą. Na przykład wkurzająca, no to oczywiście, że to Tower of Hell, bo inaczej. Taka spokojna, no to ja bym powiedziała Brookhaven, takie po prostu przybranki, no to Brookhaven, a z najlepszymi dźwiękami Tung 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 Sahur. Wiecie, to takie obby, które musisz wejść do takiego schronu, żeby tung tungi cię nie zjadły. To dziwnie brzmi, tung tungi. Dobra, może ja jednak tędy pójdę. We are. Po prostu będę skakać. To, co? Tung tung sahuro. Aha. Zginęłam. A nie, dobra, nie zginęłam, tylko serem się dotknęłam, ale nie zginęłam, szczęścia. Oj, ale co? No ja zleciałam i potem znowu zleciałam. Dobra, nieważne. Jak na 5 minut przejście, to dobrze. Chyba. Może nie. Mama. Moja mama robi pancake'i i coś jej nie idzie.
Nie idą, bo to trzeba było wczoraj.
I co teraz ta masa się stwardziła? I masa jest do pupy. Ui. Ui. Dobra, żyję. To było trochę stresujące. O, jestem na poziomie wyżej, a on był... A ja już przeszłam dwa. Aha. To myślałam, że przeszłam jeden dopiero, bo nie zauważyłam.
Co tu się dzieje? No, w sumie. Mój... Patrzcie, stoję na niewidzialnym czymś. Dobra, idziemy. Co to za laser nade mną? Co jakby ktoś był wyższy, to co wtedy? Albo skinek. Aha, po prostu nie mogę podskoczyć. Co jakby ktoś miał wyższego skina? Nie wiem. Aha, weszłam w to po prostu. Dobra, trudno. Nie obchodzi mnie to. Albo nieważne. Ja powiedzieć, że nie obchodzi mnie to, jak ja zginę, no ale ja cały czas ginę. No i teraz znowu zleciałam. To cóż. Dobra, jestem tutaj. Uj. Jesteśmy. To przyspieszę, czy co? A nie, tak po prostu nas ciągnie. No, coś mi to dzisiaj chyba nie idzie. Jak moje mamy pancake'i. Dobra, jesteśmy. Ui. Dobrze, że akurat mają tak ustawioną kamerkę. Ja chcę jeszcze raz. Nie da się jeszcze raz. Mogłam zginąć, ale już checkpointa wzięłam. Ui. Ui. Ups. Może ja to przejdę. Już trochę przeszłam. I tutaj ogólnie spróbuję jeszcze raz wejść na samą górę, żeby wam pokazać, bo nie wiedziałam, że tutaj tak fajnie się zlatuje. Patrzcie. Ui. No i jesteśmy na dole. Co to się tak rusza? Dobra, nie. Co ty powiedziałeś? Są tu puscherbloski, nie wchodź tam. Jakie puscherbloski? Nie wiem. Może. Co to jest? Aha. No to ja nie wiem. Aha, to co teraz?
No nie, to bardzo pięknie.
To trudno. Ja właśnie zleciałam.
I tutaj cztery czasami gadam do mojej mamy, bo ona robi pancake, ja jej ciasto coś tam wczoraj zrobiła ciasto i jej też się, no tak się, będą po prostu bardzo chude pancakesy. <clears throat> Bo ciasto jest za rzadkie. Boże, jakie to dziwne. Ui! Co to było? Chcę jeszcze raz. Ui. Jakby też widzowie tak macie, że jak w obby są jakieś zjeżdżalnie, one tak ciągną szybko na dół i to jest takie fajne i chcecie jeszcze raz, ale się nie da, bo one zbyt ciągną na dół. Już jestem na czwartym. Jak to się stało? Ui. <clears throat> Dobra, o, znowu lód. No taki średni lód. Sobie dajcie znać, czy jedliście lody częziary, bo ja nie jadłam, ale podobno są bardzo dobre. Byłam w Żabce, no ale nie było. Więc skandal. Moja koleżanka była i został ostatni, więc no. I mówi, że on jest taki pyszny, bo on jest taki, ma owoce leśne, taki dobry syrop w sobie i jest ogólnie pyszny. To jest opinia mojej koleżanki. I co teraz? O tu. I kręcące się coś. A w ogóle, czy też wy tak mieliście, że jak oglądaliście na przykład Myszkę Miki, to ona się pyta, co widzi się na tym obrazku? Na przykład, nie wiem, dajmy pomidora czy jabłko? I ja tak. Ja mówię, bardzo dobrze. Hej, Cosiek! No, ale tak było. Ja nigdy w bajkach nie odpowiadałam na pytania. Na przykład Dora się pyta, gdzie jest zamek? I ja. I ona bardzo dobrze. Więc no. Oj, chyba nie tam trzeba było iść. Aha. Jest ruchoma platforma, poczekaj aż... Co? Mam poczekać? Dobra, jesteśmy. Przecież ja tego nie dotknęłam. No znowu tego nie dotknęłam. No, przecież ja nawet tego nie dotknę. Patrzcie. Ja nie dotykam tego. Ja tego nie dotykam nawet. No co za kupsztyl.
No Boże cię. Kupę zaraz zrobię. Coś mi nie idzie to. Albo ten.
Ile na pancake'i są bardzo cienkie. Jak płatki pod oczy.
<laughs> No to sobie zrobisz pancake'owe płatki pod oczy. Będziemy, zamiast jeść pankejki, będziemy mieli płatki pod oczy. A mi nie pykło, idzie nie. No cały czas ginę, nie dotykając tego. Dobra, ja to widzowie przejdę. Co wiem, nie nagrywam drugiej części, bo ja to za chwilę oszaleję. Bye!